Tak. Jedziemy. Dzisiejszy odcinek poświęcam temu, żeby wisieć. Wow! Niech wiedzą. Też umiem YouTube. No i dziękuję. Mam nadzieję, że kupicie sobie ode mnie program szkoleniowy o tym, jak wisieć i w ogóle ten...
Radek.
No co? Sprzedaje się. I będziecie też wisieć i dacie mi dużo lajków. Też. I kończę na dziś. Nie spadajcie. Trzymajcie się.